Widok suczki, skrzyżowanie i mam.
Dobry wieczór. Poddajcie się, poddajcie się, nie ma
On zatańczy i nie warszawski walczyk, bo nie obie bułkę będzie tu walczył. Do szarży się garnie, szczeka i warczy, kiedy ona tego pragnie, tak jest fajne. Tej igraszki, spójrz na kozaczki tej laski, skończysz w jej altanie zamiast wycieraczki. Mimo wszystko gonić suczki ziomy, gonić suczki. I te do różańca, i te do poduszki. Świeżutki numer, nie ze mną te numery, ale jednak frunę. Kiedy ona tylko brzdęknie w strunę, wyznaczałem znam kierunek do nieba i na wertepy, i do uliczek ślepych. A więc ej, trzymam kurs, patrzę, trzymam puls, żeby wyjść na plus i nie wieszać się trafiony strzał. Taki numer, tak się napisało. Nie mało było takich, którym się za dużo wydawało, że mają twardy pancerz, mówili nie zatańczę, a dziś na tańce leci bańka po bańce. Bajka kończy się straconym hajsem. Niemiec pewnie by powiedział Szajse. Romanse z dystansem to recepta.
To recepta, to recepta, ta, ta, ta. Ej, suczki, ra, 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 ta, ta, znamy wasze sztuczki. Ra, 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 ra. Ej, suczki, ra, ra, ra.